Deep beneath the earth, tales are told of the ancient ones, trapped beneath rock and stone,
Just another tremor. Keep pushing.
soon to be discovered once more.
Oh my god.
Cześć, ja jestem Divioner, a to jest pierwszy odcinek drugiego sezonu gry Stellaris i D L C Ancient Relics Story Pack. Otóż sytuacja wygląda następująco.
Spaceport under attack.
W naszym układzie w dalszym ciągu znajduje się groźny smok, który co chwilę mi atakuje jakiś spaceport, który jest co chwilę under attack. Albo inna stacja badawcza, coś...
Sphere of influence expanded.
nie wiem. Już zaczynamy pomalutku irytować te owe stworzenia. I tak, w Solomon powstała nowa kolonia w świecie arktycznym, zamieszkana przez naszych przyjaciół. Priorytet sobie chyba jakiś ustawiłem. Przez naszych, naszych przyjaciół grzyboniwlaków, grzybów zebranych tam z, mm, podczas badań jakichś wykopalisk, czy tam badań dużego organizmu. I owe grzyby są w stanie zamieszkać na
Special project complete.
bardzo zróżnicowanym terenie. Ukończono projekt specjalny. Zdołaliśmy włączy, wyłączyć maszynę, zanim się zepsuła. To niesamowite urządzenie ma gładką powierzchnię pokrytą diamentami. Na pierwszy rzut oka całe wiertło wydaje się jednolite, ale jest po prostu tak dobrze zmontowane, że nie widać spoiny i złączy. Nasi inżynierowie będą w stanie częściowo opanować tę technologię. Uzyskano możliwość badań szczelinowe, ge-, szczelinowanie geotermalne oraz szczelinowanie geotermalne plus dwadzieścia pięć procent uzyskany postęp z owej technologii. To ten nasz... Okej, on sobie robi coś innego. No cóż, yy, spróbujmy ustawić cię. Nie możesz. Nie może podróżować automatycznie. To też zmuszony jest, by pomóc w badaniach jakiejś planecie, ewentualnie co to mamy? Projekt badawczy w Marihuaninen, który jest to opuszczony projekt terraformingu. Ciekawe, co to się wydarzy na skutek wznowienia tego procesu. Tak, nasz statek konstrukcyjny tutaj już poleciał z, z wyprzedzeniem, by móc zbudować kolejną placówkę wysuniętą.
Construction complete.
A reszta statków konstrukcyjnych, no cóż, jakoś specjalnie nie może nic uczynić. Tu w Holden już możemy, dalej tutaj się rozwiniemy. Tu jest, są różne planety, które mamy możliwość zamieszkania, perfekcyjne warunki. Tak jak już właśnie wcześniej wspomniałem, dzięki tym naszym grzybom. Teraz tak, mamy minus dwadzieścia osiem prądu. Jednostki, stacje, budynki i dzielnice. Przywódcy. Przywódcy dużo zużywają, bo ich trochę ich zatrudniłem. W świecie pradawnym możemy zbudować kolejną strukturę.
Technology secured.
I weźmy może montownię robotów. Kolejne badania z dziedziny fizyki. Tym razem weźmy sobie osłony i z czasem opanujemy prąd. Sprawdźmy sobie, które z danych planet mają możliwości produkcyjne. No właśnie, niewiele planet. I niewiele światów.
Construction complete.
Minus dwadzieścia sześć. W dalszym ciągu mamy sporą flotę, no jak na nasze standardy. Statek Gloomlusolis znalazł niepokojącą plątaninę technologii ukrytą w głębokim kraterze na powierzchni asteroidy. Najwyraźniej ktoś, korzystając z prostych środków, zdołał ustabilizować jednokierunkowy tunel czasoprzestrzenny, a oficer naukowy Lefitekalizem szybko ustalił, że asteroida to brama wyjściowa. Prowadzi ona daleko w niezbadany kosmos, kilka lat świetlnych od czarnej dziury. Dlatego też tunel, przez tunel przedostają się niewielkie ilości ciemnej materii. Ktokolwiek to skonstruował, już tego nie, już z tego nie skorzysta. Fascynujące. Odkryto zasób strategiczny, ciemną materię. Lejk ciemnej materii. Ciekawe. Także lejk, lejk ciemnej materii, ty znowu nie możesz nic zrobić. Jedynie co możecie zrobić, to poddać się.
Construction complete.
Pomagajcie w badaniach. No i mamy tutaj kolejne mm, odkrycie z,
Construction complete.
z kategorii, z kategorii wykopalisk. Dziwne nurty. Sprzeczka archeologów. dwa. Nastroje na miejscu wykopalisk pogorszają się. Niektórzy archeolodzy spierają się otwarcie co do dalszego kierunku działań. Prace zwolniły i postępują w ślimaczym tempie. A to nieszczęście. A to nieszczęście. Coś tu się dzieje na tej planecie niepokojące. Nurty zawiały. Okej.
Idziemy dalej. Czas przyspieszyć czas. <laughs> I spójrzmy sobie, czy możemy gdzieś jeszcze ten prąd uzyskać w jakimś stopniu.
Construction complete.
Zbudujemy trochę więcej tych. Możemy trzy maksymalnie, to trzy zbudujemy, bo ten prąd nam strasznie ucieka. No i cóż, tu mamy robotników i większość z nich jest w tym, w tych sektorach, a tutaj mamy specjalistów w produkcji. Technicy potrzebują opcji produkcji tego. Minerały w stopy idą. Czy my coś tutaj potrzebujemy przebudować, żebyśmy mogli jednak ten prąd, no ten prąd już coraz bardziej yy, się prostuje. No ale dalej to jest mało. O, teraz już w ogóle nam dowaliło. Co tu się stało? Nasze statki w ogóle gdzieś lecą.
Attacking enemy vessels.
Właśnie, walczą. Walczą z amebami kosmicznymi w układzie Firam. Na łasce kosmosu. Wśród asteroidy otaczających planetę odkryliśmy dryfujący statek kosmitów. Nie reaguje na próby nawiązania łączności. Nie wiemy, czy to dlatego, że jego pasażerowie nie rozumieją naszego sygnału, czy z innych przyczyn. Oficer naukowy Ksuika Prunina zaleca wyholowanie go z pola odpadów za pomocą statku budowniczego. Jeśli go pozostawimy, zostanie zapewne zmiażdżony przez asteroidy. Rozpoczęto projekt specjalny mający na celu uratowanie i zbadanie obcego statku. Intrygujące.
Situation log updated.
Gdzie on się znajduje? Przejść do miejsca zdarzenia. Tutaj raczej nic nie uczynisz. Więc tak. Statek konstrukcyjny, który będzie zmierzał właśnie w to miejsce. I nie, niechybnie zaznaczam ten, który ma inne zadanie, więc weźmiemy sobie ten drugi. Projekt badawczy. A tutaj kolejny statek.
Special project complete.
O, o, o. O, o, o. I tak. Księżyc Marihuaninen. Przerwany proces terraformowania został wreszcie ukończony. Po rozsianiu w atmosferze miliardów terraformujących nanitów, bioinżynieria, bioinżynieryjna maszyneria kosmitów znacznie zmieniła warunki panujące na powierzchni. Ekosystem i klimat został ustabilizowany i wprowadzono nowe obce bioty przystosowane do tych warunków. Przejdźmy do miejsca zdarzenia, bo aż już się boję. Zobaczmy, na czym stanęło.
I jest to świat pustynny. Świat pustynny. Świat pustynny z, ze świata... Ze świata oceana, oceanicznego. No to powiem wam, że ta terraformacja, no to nie był jakiś... Jakiś sztos. Dobra, te księżyce coś mi tu migają. Zamarznięty. Nie nadaje się do zamieszkania, ale tutaj jednak mimo wszystko to miga mi tu.
Construction complete.
Coś tu się z tym musi wydziać. Więc kurczę no. Okej. Statek produkt... No, mamy kolejny układ badania, stacje górnicze oraz stacje badawcze sobie tutaj zbudujemy. To jest stacja górnicze pięć prądu. Już coraz to bardziej zbijamy yy, jego brak.
Special project complete.
Ok. Ukończono projekt specjalny. Po wyciągnięciu statku dryfującego wśród skalnego rumoszu wysłaliśmy na pokład oddział zwiadowczy. Statek okazał się miejscem zbrodni. Znaleziono tylko jednego członka załogi. Długouchego, zmiennowodnego dwunoga. Jego ciało ma wiele ran kłutych. Skoro załoga jest martwa, możemy przejąć statek. Zasilają go bardzo wydajne silniki, których konstrukcja i zasada działania wykracza poza nasze dzisiejsze technologie. Statek nie jest uzbrojony, najwyraźniej służył do przewozu ważnych osób. Przeróbka na statek badawczy byłaby dość prosta, jeśli natomiast go rozbierzemy i dokładniej zbadamy jego napęd, być może zdołamy częściowo pojąć ten konstrukcyjny geniusz z korzyści dla naszych flot. Tak. Przerobimy go na technologię. Projekt specjalny czasowy. Tak, mamy tutaj, o fuck. Mamy tutaj pobojowisko nasze, naszych statków. No i możemy je zbadać, a że nasze statki badawcze nie mają za zbyt zajęcia, no to tutaj już z powodzeniem wysyłamy jeden ze statków, który jest akurat niedaleko.
Construction complete.
I następnie zbadasz sobie, ale na caps locku, układ firm, żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy. Ok, mamy postęp w, w badaniach świata. Awarie wyposażenia. Wyprawa archeologiczna informuje o opóźnieniach spowodowanych serią niepra- nieprawdopodobnych awarii wyposażenia. Prace zostały wstrzymane do czasu otrzymania nowego sprzętu.
Construction complete.
A to nieszczęście. Coś tam się mi dzieje w tym.
Co to za naukowiec dowodzi temu? To ja nie znaję. Gdzie on jest w ogóle? Który z tych naukowców zajmuje się wykopaliskami? Ty. Ty masz jakieś pojęcie, no ale takie liche trochę w tej kategorii, w tej dziedzinie. Spójrzmy sobie na badania i przejdźmy sobie do rekrutacji nowych. Nie mamy żadnego specjalisty od wykopalisk. Mamy dość dużo okrętów badawczych i trzeba by go gdzieś wysłać. Nie ma gdzie. Cóż, wyślemy cię na planetę Raxum, żebyś pomagał. O, zniknął mi nagle statek.
Construction complete.
Przejdź do. Jak to się stało?
Hulks vivisected.
O, bo... Kurwa. Tu mi się y, z tego wali już. Się nie wsypali zbytnio. Tu mi się mogą wsypać. Statek konstrukcyjny. Musisz szybko zbadać, zbudować tutaj. Okej, zobaczmy, co to się tutaj dzieje. Oczekujący wy... Sprzeczka archeologów. Nastroje na miejscu wykopalisk pogarszają się. Niektórzy archeolodzy spierają się otwarcie co do dalszego kierunku działań. Prace zwolniły... Kurde, znowu. osiemdziesiąt. Minus osiemdziesiąt. Troszeczkę się nie dogadują. Ok, mamy tutaj opcję badań gatunku, który znajduje się tutaj i możemy z nim co? Indoktrynacja. Aktywna obserwacja. A, indoktrynację. Więc czasem przyjmą naszą kulturę. A zobaczmy, hmm, jaką oni posiadają. Czym oni się trudzą. Co to oni są? Egalitaryzm, konformiści. Dobra, a my jesteśmy bardzo, bardzo fajni, więc weźmiemy ich, będziemy indoktrynowali.
Technology secured.
Ok, mamy zbadane kolejne technologie, więc wybierzmy sobie więcej.
Anomaly found.
Kolejna anomalia. Co za chwilę? Limit baz gwiezdnych plus dwie. Nie, nie, nie. Limit dowodzenia floty plus dwadzieścia. Regenerująca się tkanka czy wici ameby.
czterdzieści dwa. Ok, weźmy jeszcze sobie badania techniczne. Minerały ze źródła plus dwadzieścia procent, czy jakieś pociski termojądrowe. Tu będzie dwadzieścia jeden dni, dwadzieścia sześć dopalacze i działko automatyczne. Weźmy sobie termo, yy, jądrowe, tak? Ok, mamy kolejną anomalię. Nietypowe czyty sugerują, że ten opuszczony glob kryje coś więcej niż widać na pierwszy rzut oka. Podejmijmy badania. Ok, bo tutaj już możemy sobie śmiało iść w tę stronę i zajmować kolejne y, punkty. Statek badawczy w tym miejscu też nic nie robi, więc ciebie musimy wysłać do podjęcia jakiegoś badania. Okej, ty sobie studiujesz świat, ale ty nic nie robisz i trzeba by cię gdzieś wysłać. Ty miałeś... A, okej, ty miałeś w ogóle badać ten świat, się pomagać w badaniach. Tylko że ci się trochę unik zrobiło z tego względu, że gdzie ten, skąd ten statek konstrukcyjny popyla? To ten, to nie chcemy. Ty jesteś bliżej, więc musisz odciąć tutaj ten, ten skrawek. Ewentualnie nie, zostawimy go. Bo oni jak się tu złączą, pomimo tego, że są te, te rzadkie kryształy, ale oni będą mieli tutaj połączenie, tak? Nie. Nie będą mieli. Jak myślę, że będą mieli połączenie, to się będą tłukli, ale nie mają. Chociaż tu jeszcze można odbić? Chyba nie. Bulion pierwotny. Cała powierzchnia globu siana jest odsłoniętymi niszami zawierającymi gęsty szlam złożony z prostych związków organicznych. Nasi naukowcy uważają, że je, je za kolebki biogenezy, spontanicznego powstania organizmów żywych z martwej materii. Możliwość dzięki, możliwego dzięki gęstej atmosferze świata Fira. Choć planeta stanowi unikatową okazję zbadania wczesnych etapów powstania życia, nie należy spodziewać się zbyt wiele. Mogą minąć jeszcze miliony lat, zanim na Firam powstanie życie, jeśli w ogóle. Fascynujące.
Construction complete.
Construction complete. Udało nam się wyprostować e, kwestię. Udało się wyprostować kwestię prądu, ale troszeczkę nam doskwiera brak e, e, towarów konsumpcyjnych, no i trochę kuleje żywność. Ale oczywiście mamy radę na to. Tutaj mamy o możliwość ulepszenia naszej placówki i co my tu możemy zbudować?
Construction complete.
Na pewno przemysł cywilny puścimy, bo ta, jednak towary konsumpcyjne nam coś uciekają zbyt. Ulepszymy nasz schron.
I tutaj możemy podjąć się jakiegoś zadania. Nie bardzo. Tutaj co? Nie ma. Są bezrobotne populacje, czyli tu możemy z was zbudować trzy. Tutaj do żywności trochę. Ok. Propozycja zawarcia pokoju status quo. Tutaj na naszej nowej kolonii również populacje są bezrobotne, tak żeby chyba się rozwijają nadzbyt szybko. Tutaj też zbudujemy sobie trzy T, skoro mamy bardzo dużo pracowników. No i tu możemy typowo fa fa farmę zbudować. Mamy bardzo dużo minerałów, możemy sobie pozwolić na takie inwestycje. Tu już nie możemy nic zrobić. To jeszcze możemy sobie pójść w przemysł górniczy, ale to na razie sobie to darujemy. No i tak, gdzie są nasze statki? Flota. Czy nasza flota musi się jeszcze udać w jakieś miejsce, żeby pokonać? O, o, o. Bo tu coś się... Zaproszenie do paktu obronnego. Orzesz w ty w mordę. Zawrzyj pakt o nieagresji. Ajajaj. Mamy pakt o nieagresji z tymi, ale to mnie martwi, że oni mają sobie pakt obronny. Czyli z-, ci jak mnie przyatakują, to już dupa. Ale nie mają ze mną połączenia. Także... Nie, no tu jest jedno połączenie. Bez kitu. To w Loisar trzeba się troszeczkę uzbroić. Akurat zatrzymuję cechę. Fajnie. No i cóż, tu możemy zbudować w tym. Zabiornik nie. Tak, i system obrony to platforma. To przejdźmy może do projektów i okrętów i sprawdźmy, jaka ta platforma jest, jak jest ona wyposażona i w co. Ok, możemy coś takiego zastosujemy. No i zobaczmy. Yy, mam dużo zasobów, więc mogę sobie pozwolić.
Anomaly found.
No trzy. <laughs> Porzucony, yy, porzucony statek dryfuje bezcelnie nad tym globem. Olbrzymie żagle górujące nad jego kadłubem pozwalają przypuszczać, że był to napędzany energią słoneczną badania tego statku. Okej, małe zapasy. Mam małe zapasy prądu. Wypadałoby coś sprzedać. W tym wypadku chyba sprzedamy prąd. Co nie jest jakaś specjalna... Minerał na prąd nie jest jakaś duża korzyść ze sprzedaży tegoż oto surowca.
Cóż, no na razie będziemy musieli to y, przeboleć przez jakiś czas. Tu nam się budują już ulepszenia, więc może to naprostujemy w najbliższym czasie. W sumie z mojej strony to będzie na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek drugiego sezonu gry Stellaris i D L C Ancient Relics Story Pack. Jeżeli jesteście ciekawi, jak się potoczy dalej historia, to zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapki i trzymajcie się, strzała.
Power and influence. Your people are hoarding the knowledge of my race for their own gain. The last. I am the final hope to avenge our people. The activation process has begun.